Hej, hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku z This War of Mine. I dlaczego ktoś mi leży w łóżku? Emilia, naprawdę? Leżysz w łóżku, gdy nie jesteś zmęczona? To jest smutne troszeczkę, no ale dobra, niech będzie. Czy ktoś jest głodny? Wszyscy są głodni, dlatego że jest to dzień 16. W tym dniu akurat nie jemy. Super, dwa mięska nam się złapały na dole. W tym dniu akurat nie jemy, bo to jest dzień parzysty, w dniu nieparzystym sobie coś tam zjemy. Ale na razie zostawimy sobie oczywiście Romana oraz Arikę do tego, żeby odpoczywali. Weźmiemy jeszcze to, a ty podejdź no tutaj. Podobno mówiliście mi, że ona, ta Emilia, mimo tego, że jest zdolną prawniczką, to nie za bardzo przejmuje się tym, jak ktoś kogoś zabije. I to dobrze, czy niedobrze, to ja nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie zróbmy sobie filtr, dlatego że wody mamy 33, to nie jest dużo. Ponownie wykorzystajmy z nawóz. Dobra, i Bruno w takim razie idź, zobacz tutaj. A ty, Emilia, weź zrób, chociaż wiesz co, Bruno, podejdź no tutaj, zobaczyć. Aha, mamy już rozbudowany, dobra. Dobra, dobra, to nie, to idź na górę. Mamy już rozbudowany ten piecyk, więc jest okej. Z uwagi na niedobory papierosów i tytoniu ich ceny poszybowały w górę, no to wiemy, tak? Muzyka klasyczna, temperatura spadła, temperatura spadła. I tak naprawdę nic więcej. Rebelianci, gra muzyka. Stawimy muzykę klasyczną. I zastanawiam się w sumie teraz, czy ktoś do nas przyjdzie, to po pierwsze, o 10 powinien ktoś do nas przyjść, jeżeli by chciał. Może właśnie wyjdźmy. O, ktoś idzie. I jest to sprzedawca. Super. Tylko ja tak... Albo dobra. No to w takim razie najpierw przyjmijmy sprzedawcę, a później... Czy sprzedawca? Handlarz tak naprawdę, nie? My się handlujemy tutaj, a nie sprzedajemy nic. I ty byś pewnie dla nas miał jakieś ciekawe rzeczy w zamian za na przykład taki oto przyjemną rzecz. No dobra. Co ty byś za to nam mógł dać? Świetnie umowa stoi, musisz się bardziej postarać. Świetnie umowa stoi. Niestety już nic więcej nam za to nie chce dać. No dobra. Mamy też czysty alkohol, jeżeli byście chcieli. Jeżeli byś chciał, oczywiście, kolego. Nic z tego, musisz się bardziej postarać. Więc alkohol... No nie wiesz? Ej, nie mówcie mi, że alkohol... Zaraz, oddajmy mu to.
Za alkohol możemy maksymalnie 10 tego wziąć. No ale no nic i tak nie zrobimy z tego. Lepiej wziąć ten alkohol, sprzedać, niż mieliby wypić. Hehe. Dobra, nic więcej z tego nie będzie. Cukier może jednak zostawię, a składniki lekarstw. Dajmy składniki lekarstw i zobaczmy. Hojnie z twojej strony, dziękuję. Świetnie umowa stoi, więc może odrzućmy jeden składnik jedno. No dobra. No dobra. I za to już nic więcej nie dostaniemy, tak? Jakbyśmy chcieli drewno. Właśnie, to ciekawe. No bo dobra, zróbmy tak. Teraz się zgódźmy. Pohandlujmy z nim jeszcze raz. Składniki lekarstw mu oddamy. W zamian za drewno, albo co, wiesz co, za trybiki. Ej, zaraz, nic z tego, musisz się bardziej postarać? Serio? A wcześniej chciałeś i to dużo chciałeś. No dobra. Czy ty masz jakieś warzywka? Nie masz warzywek. No to musiałbym ci dać coś, co mi jest niepotrzebne. Na przykład takie o ziołowe lekarstwa. Bym chciał wszystko twoje takie. Co ty możesz, znaczy z czego ty ode mnie żądasz od tego? Cholera, imponująca oferta. To weźmy to. Świetnie umowa stoi. Weźmy to. Świetnie umowa stoi. Nic z tego musisz się bardziej postarać. Okej, no to zgódźmy się. I co jeszcze mógłbym chcieć od ciebie? To bym chciał. Amunicję no niekoniecznie. Nic z tego, musisz się bardziej postarać. I co, jeszcze jedno takie, to co mógłbym od ciebie dostać za to? To nie. Świetnie umowa stoi. Tak też myślałem, że tutaj już nam nic więcej nie da. Konserwa? Nie. No ta broń. Średnio. Bardzo hojnie z twojej strony. A jakbym to odrzucił? Albo to odrzucił, a chciał... No bo ogólnie za bandaże chyba bardzo dużo on nam daje, nie? Bo jakbym podrzucił tutaj jedno to... Aha, to świetnie umowa stoi. No dobra.
Nie, no to okej. To nic takiego tak naprawdę nie chcę więcej. Zostawię sobie te bandaże, jakbym musiał naprawdę, jakbym potrzebował więcej tych wszystkich części. A już tych części nie ma, więc tutaj może już nie będziemy wielce minić, więc zgoda. Kolego, dziękuję ci serdecznie. Zamknę ci przed twarzą drzwi. Bruno sobie usiądziemy, a Emilią sprawdzimy, co moglibyśmy tutaj zrobić w takim razie. Bo tak, tego ulepszać nie chcemy, bo po i po co? Dlatego, że to napełniać łuski średnio nam potrzebne, nie? Zobaczmy, co mamy tutaj. <clears throat> Nie ma to jak wypocząć, więc może rzućmy tam Bruno do tego, żebyśmy się przespał. Oj! Szkoda, że skończyłem, a to była Emil, tak? Znaczy Arika. Głodny, głodny, zmęczony. Dobra, to ty jak jesteś zmęczony, to się tutaj kładź, a ja sobie sprawdzę, co tutaj moglibyśmy zrobić. Bo tak, kolejny kolektor deszczu raczej nam jest nieprzydatny. Kolejna pułapka na zwierzęta, jak widać, mam możliwość zrobienia jej, ale nie mogę, czyli maksymalnie dwie pułapki mogę mieć. To nawet nie wiedziałem o tym, że mogę mieć ograniczoną ilość takich pułapek. Nie? No właśnie. Zastanawiam się nad zrobieniem deskowania, ale ono na razie mi jest chyba niepotrzebne. Jak stawiam dwóch ludzi na warcie, to jest to raczej zbędne. Zastanawiam się nad ogródkiem ziołowym dość poważnie. Możemy go ulepszyć, by hodować w nim warzywa. No właśnie, ale do tego potrzeba ulepszyć to i zrobić lampę grzewczą, z tego co pamiętam. On nam nie będzie potrzebny do tego, znaczy ten pierwszy poziom nam nie będzie za bardzo potrzebny, będzie nam potrzebny jego drugi poziom, więc musimy sobie zebrać jeszcze trochę więcej tych składników i wtedy będziemy mogli myśleć nad tym, czy zrobić sobie ten ogródek, bo wraz z nim, tak jakby zrobimy za jednym zamachem ogródek ziołowy, lampę i ulepszymy go na kolejny poziom, to potrzebujemy naprawdę dużo, a na razie on i tak nam będzie stał i tylko stał. Więc jak wyjdzie jakaś inna sytuacja, w której będziemy potrzebować tych rzeczy, to myślę, że będzie lepsza opcja, tak? Zostawić to sobie na później troszeczkę. Dobra. Koniec dnia. Koniec dnia. W takim razie ty jesteś lekko ranny. No tylko właśnie. Tylko właśnie. Ostatnio byliśmy w hotelu, nie?
A jeszcze mamy ostrzelaną szkołę i ruderę. Z placu budowy już wzięliśmy. Główny plac. Aha, to jest, wiem, to jest miejsce, w którym ostatnio byliśmy. Ojej, no nie wiem, gdzie mam za bardzo iść, naprawdę. A pójdę do ostrzelanej szkoły, ale zastanawiam się, czy wziąć Romana do tego. Zastanawiam się, czy wziąć Romana do tego. Ale on jest już lekko ranny, tylko że jest wyszkolony w walce, no. Ej. Dobra, Roman. Mamy jakby co jakieś opatrunki, więc się opatrzymy. Zrobimy to tak. Na wszelki wypadek wezmę oczywiście nóż. Nóż jest najlepszy. A zwłaszcza jeżeli mamy miejsce, gdzie się ukryć w tej wnęce. No dobra. Coś tu już mamy, nie wyjdziemy z pustymi rękoma, to na pewno. Tak nie można, nie jesteśmy bandytami. No jak to nie, jak jesteście? Pamiętaj, że mamy ludzi chronić, nie krzywdzić. Aha, stój, szkołę trzyma bojówka, jak chcesz, możemy pohandlować. Aha, możemy pohandlować, tak? Ale trzymasz... Ale wejść ci nie wolno. Czyli mogę z tobą handlować, ale nie mogę wejść. No dobra. Czyli wejść tutaj nie mogę. A mogę wejść na górę? To jest takie trochę igranie z ogniem. Muszę wyjść na świeże powietrze. Ten gość pewnie będzie wychodził tędy. Tu jest masa ulotek propagandowych. Na jednej z nich widoczny jest symbol samolotu i następujący tekst. Nie podchodź do zrzutów z międzynarodową pomocą humanitarną. Może być niebezpiecznie. Wszelkie zrzuty zgłaszaj na najbliższym posterunku.
Patrzcie, jak go zrobiłem. Patrzcie, jak go zrobiłem, skubańca. Dobra, idź już stąd, dobranoc. To tylko moja wyobraźnia. On wyszedł stąd, nie? Z dołu. O kurde, ilu ich tu jest. Ja pierdzielę i oni wszyscy są uzbrojeni. Uuu, niedobrze. Bym powiedział, naprawdę źle. No i tu jest zamknięte, ale on chyba tędy wyszedł. No on się patrzy, kurde. A, troszeczkę zwaliłem. Fajnie by było ich pozabijać wszystkich. No właśnie, tak można ich zwabiać w konkretne miejsca. Ja sobie tutaj mogę chodzić, tak? Nie wchodź tutaj, idź sobie. Kurde, otworzył drzwi. Ono miało być zamknięte, kolego. Oni jak usłyszą dźwięk w miejscu, w którym nie powinno nas być, to tam lecą. Kurde. Jak ja bym tego gościa stąd zwabił na górę. O Jezus Maria, on przebiegał tak szybko. Dobra, a jakbym go tak... Niestety. Ajajajajajaj, trochę źle, trochę źle, bo nie mamy dużo rzeczy.
On biegł niestety tędy i nie mogłem mu wyskoczyć na twarz, żeby go tutaj pociachać. A teraz stoi tyłem, ale stoi tyłem tak jakby na warcie. Przez co... Kurde. Strasznie trudna, strasznie, strasznie trudna miejscówka. A ja już nie mam czasu. No, nie mam czasu. Gość tam stoi i stoi, nie wraca na swoje miejsce i to jest denerwujące. Jakby tędy przechodził, to bym go dziabnął. Ale musiałbym zebrać szybko wszystko, co ma. No, nie, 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 już dochodzi piąta. Już spadam. Ajajajaj, nie wyszło. Nie wiem, czy się za bardzo bałem. Ich jest tu za dużo, ich jest tu za dużo. Minimum czwórka. A ktoś tam jeszcze może być dalej. Także zastanawiam się, czy zrobić kolejne podejście z totalną rozpierduchą, czy nie. Ech, kurczę, dobra. Ty lecisz odpocząć, ty lecisz odpocząć, ty lecisz coś zjeść, a ty lecisz na dół zebrać to. Kurczę. Po pierwsze to miałem crasha, nie wiem dlaczego, ale nagrywając tego This War of Mine Frapsem, niestety mam czasami problemy z tym, że skraszuję przy ładowaniu kolejnego dnia bądź na przykład nocy. Chociaż już dawno mi się nie zdarzyło jednak znowu. Także mogło być lekkie cięcie. W każdym razie jestem strasznie niezadowolony, jeżeli chodzi o tą noc. Naprawdę bardzo, bardzo kiepsko to wyszło i mam nadzieję, że jakoś się poprawimy. W każdym razie zobaczmy, jakie bio. Niełatwo zdobyć zapasy, gdyby Roman ich dla nas nie ukradł, bylibyśmy jeszcze w gorszej sytuacji. No pewnie tak. Wszyscy w ogóle są tutaj takimi ignorantami totalnymi. Najważniejsze jest to, że mamy zapasy. Mniejsze o to, jakie zdobyliśmy. Kwestiami moralnymi będziemy się martwić, jak przetrwamy to piekło. Oraz nie zamierzam tu umierać, to jeśli to znaczy, że muszę kraść, trudno. No i bardzo dobrze. No i bardzo dobrze. Arika, bardzo bym cię prosił, żebyś zrobiła tutaj filtr jeden. Ty zjadłeś, jesteś zmęczony, tak? Dobra, zobaczymy. A w ogóle nie. Poczekaj, czekaj, Bruno. Cofnij się jeszcze tutaj. To jest dzień jedzenia, więc sobie tutaj szybko coś zszamamy.
Głód i choroby pustoszą miasto Pogoren. Brak dostępu do żywności, czystej wody i leków spowodowały gwałtowny wzrost śmiertelności wśród mieszkańców. I to było chyba na tyle, jeżeli chodzi o nowości ze świata. No bo ty leć tu. Ty leć tu. Zróbmy. Ty jesteś tylko już głodna, bo spałaś chyba w nocy. Ty jesteś zmęczony, więc zaraz cię będzie trzeba położyć. Tym jak tylko status zmęczony zejdzie, to będziemy mogli położyć Bruno. Chociaż mając ich czwórkę, to teraz Bruno możemy zostawić na przykład na noc w łóżku, a Emilię i Arikę zostawić na straży. I trzeba obserwować, kiedy będą już... Czy swoją drogą przyjdzie ktoś? Nie. O 10 zazwyczaj, jakby miał ktoś przyjść, to przychodzi. A tak to nie przyszedł nikt. Dobra, chwilę poczekamy sobie, jak oni zostaną tutaj... Znaczy, jak wypoczną troszeczkę. Do tej ostrzelanej szkoły ja wrócę, dlatego że to są bandziory jakieś tam... No jednak to jest niebezpieczeństwo. Nawet w opisie było, że to są bandyci. Chyba. Nawet sami się przedstawiali jako szajka jakaś tam, więc warto ich po prostu stamtąd wyciąć. Nikt nie będzie po nich płakał. Dobra, chyba już im spadł status zmęczenia. Tylko dziwię się nad jedną rzeczą. Zazwyczaj jak ten status zmęczenia im schodził, to oni wstawali sami z łóżka. Teraz jakoś nie mają zamiaru. Zjedzono, zjedzony, zjedzono. Roman jeszcze zje. I zostanie tylko Bruno, który będzie zmęczony, ale to już do końca dnia myślę, że wypocznie. I wszyscy są ok. Zobaczcie, że Romanowi nawet zszedł status lekko ranny. Nieźle. Ostrzelany domek. Kto tutaj był? No właśnie, a propos ostrzelanej szkoły. Oddział rebeliantów. Właśnie, może pohandlują z nami. Zastanawiam się nad Ruderą. Zachować ostrożność. Nie pamiętam, co było w hotelu. Czy ja brałem... Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Tam była taka krata górą, można było przejść. Ajajajaj, nie pamiętam. Plac budowy. Wiecie co? Zrobimy to szybko, bo ja też muszę szybciej skończyć. I wpadniemy w miejsce, gdzie już byliśmy.
I na plac budowy. Ojej, dlaczego? Ej, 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 ej. No. Na plac budowy sobie podejdziemy, weźmiemy sobie te rzeczy, które nam tam zostały. I tyle. No bo na razie nie mam pomysłu z wielkiego, jak to wykonać. Ja chyba to składowałem wszystko na dole, nie? Jeżeli dobrze pamiętam. Albo po drugiej stronie, już nie wiem. Chyba tutaj to składowałem, nie? No i to wyszło nawet nieźle. Jeszcze weźmiemy to. Proch strzelniczy. Zastanawiam się nad tym, czy ten proch strzelniczy jest bardziej wartościowy na przykład od składników lekarstw. No ale dobra. I tak lepsze to niż nic. Ja się tylko szybko przejdę tutaj. Ja chyba wszystko zebrałem w jedno miejsce, nie? Ostatnio. No jak nie wiesz, jak tam dotrzeć, jak tu jest drabina. Ja chyba wszystko stąd zebrałem w to jedno miejsce, więc nie powinienem już tutaj nic znaleźć. Chyba tak. No ewentualnie jeszcze sprawdzę tu. A nie, tutaj coś jest, dobra. Rzucę okiem. Aha, dużo drewna. O, to co mi się zdaje, że zamiast tego i tego wezmę drewno. Zamiast tych dwóch też wezmę drewno. A ten tytoń... Też może tytoń. Dobra, i to by było na tyle. I to było... Szkoda, że się nie da zostawiać na przykład pułapek, zbierać ze sobą na akcję na noc pułapki na zwierzęta i zostawiać gdzieś tutaj w jakichś właśnie takich piwnicach czy coś w ten deseń. Dobra, wróćmy do domu. Przynajmniej zebraliśmy trochę elementów, jakichś tam drobiazgów. No powoli nam się warzywka kończą. Trzeba będzie warzywek trochę nazbierać. Dzień 18. Dobrze, że się teraz nie skraszowało. Udało mi się znaleźć masę fajnych rzeczy. Co za noc. Nikt nas nie napadł, nikt się nie zaczyna kiepsko czuć i bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. O, złapało nam się coś tutaj, super. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, zostawcie komentarz, będę bardzo wdzięczny i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.